Dziwne nagrania posła Koalicji Obywatelskiej. Dziwny bojkot IKEI przez Telewizję Republika. Dziwne cukierki rozdawane w ramach kampanii wyborczej na Tajwanie. Cześć, witam Was i zapraszam na kolejne najciekawsze newsy tygodnia. Numer 1. Co najmniej 3 osoby trafiły do szpitala po tym, jak omyłkowo zjadły kapsułki do prania rozdawane przez jednego z kandydatów na prezydenta na Tajwanie, myśląc, że to cukierki. 80-letni mężczyzna i 86-letnia kobieta trafili na płukanie żołądka, kiedy wypłukać mogli sobie co najwyżej ubrania. Nawet wielki napis jedna kapsułka wystarczy na 8 kg prania oraz obrazki przedstawiające pralkę nie zdołały powstrzymać ich wewnętrznego łasucha. Partia nacjonalistyczna, która rozdystrybuowała już prawie 500 000 kapsułek, przeprosiła za incydent i obiecała dokładniej tłumaczyć ludziom, że kapsułki służą do prania, a nie do jedzenia. Numer 9. Fala cringe'u przetoczyła się ostatnio przez internet przez filmiki, jakie poseł KO Marcin Józefaciuk wstawia na TikToka. Największe emocje wzbudza jego challenge Spróbuj nie zaśpiewać, a dokładniej dziwne miny a la Jaś Fasola, jakie przy tym wszystkim stroi.
Hello.
Jestem gorącym zwolennikiem badań lekarskich przed kandydowaniem w wyborach, skomentował złośliwie Jan Kanthak, poseł Solidarnej Polski. Józefaciuk na to, że nie znając tego typu wyzwania, to on ustawia się w grupie dzbanów. Jestem bardzo ciekaw, jak ta wypowiedź zestarzeje się pod koniec miesiąca. W rozmowie z Dziennik.pl polityk tłumaczył swoje zachowanie zdiagnozowanym ADHD i że musi się jakoś wyżyć. Jednak według niektórych jego błaznowanie trochę gryzie się z powagą pełnionej przez niego funkcji. Nawet jeśli, jak mówi, nie jest to czynność polityczna. Uczniowie szkół często odpowiadają za swoje zachowanie nie tylko na terenie szkoły, ale także poza jej murami. Jako dyrektor szkoły powinien to doskonale wiedzieć. Polityk jest za to przekonany, że dzięki takim nagraniom młodzież widzi, że posłowie są normalnymi ludźmi i nie są odklejeni od rzeczywistości. Zgadzacie się? Czy nagranie to pozwoliło wam ujrzeć w nim normalnego i nieodklejonego człowieka? Numer 8. 71-letni Brazylijczyk, któremu przyśniło się, że pod jego kuchnią znajduje się złoto, postanowił to sprawdzić, kopiąc w podłodze dziurę głęboką na 40 metrów. Usuwanie ziemi z dziury z pomocą sąsiada, z którym podzielił się realistycznym snem, oraz innych ludzi, którym płacił nawet 400 zł dziennie, trwało prawie rok. Sprawa jednak wyszła na jaw dopiero teraz, po tym jak mężczyzna poślizgnął się i wpadł do wykopanej przez siebie dziury. I w pewnym sensie jego marzenie się spełniło. Chciał być tak bogaty, aby odpoczywać już do końca życia, doczekał się wiecznego odpoczynku.
Niestety zmarł.
Numer 7. W ogniu krytyki znaleźli się księża z parafii w Tarnobrzegu Serbinowie, którzy przygotowali przedziwną atrakcję dla dzieci. Po jednej ze mszy duchowni urządzili losowanie żywych królików z szopki bożonarodzeniowej. Radosna niespodzianka dla najmłodszych, jak sami ją określili, nie spodobała się m.in. wolontariuszom z lokalnych organizacji prozwierzęcych, według których zwierzęta te zostały wystawione na ogromny stres i nie zapewniono im odpowiednich warunków.
Szczerze, jesteśmy w szoku. Jak Kościół może traktować żywe stworzenia jak zabawki? Jak można uznać dawanie żywego królika jako atrakcję dla dzieci? Jak można dać królika jako nagrodę? Królik, jak i każdy jeden zwierzak, jest w opiece, żywieniu i leczeniu bardzo drogim zwierzęciem. Podkreślają też, że przygarnięcie zwierzaka powinno być bardzo dobrze przemyślane. Każdy, kto zabiera zwierzaka, powinien znać dobrze daną rasę, powinien wiedzieć, jak się opiekować. Na zwierzę trzeba być gotowym skompletować wyprawkę, klatkę, która też nie jest tania. Już widzę te ogłoszenia za jakiś tydzień, dwa, oddam, sprzedam królika, bo dziecku się znudził i okazało się, że nie wystarczy go tylko wziąć. Oczywiście druga strona też z bardzo silnymi argumentami. Przecież to tylko zwierzę. Numer 6. Dla odmiany coś pokrzepiającego. Z niesamowitym odzewem spotkał się apel krakowskiego schroniska dla bezdomnych zwierząt. W związku z nadchodzącymi mrozami sięgającymi nawet minus 20 stopni, pracownicy zaapelowali do mieszkańców o tymczasowe przygarnięcie podopiecznych. Efekty? Jeszcze przed otwarciem w sobotę rano przed schroniskiem ustawiła się gigantyczna kolejka mieszkańców Krakowa chętnych pomóc. W ciągu zaledwie jednego dnia ciepłe schronienie znalazło blisko 100 psów. Część z nich została przygarnięta na stałe. Numer 5. Z ostrą krytyką spotkała się również prezenterka Sky News za sposób, w jaki skomentowała wyczyn 13-letniego Willisa Gibsona z Oklahomy. Pod koniec 2023 roku chłopiec jako pierwszy na świecie przeszedł oryginalnego Tetrisa z 89 roku, dokonując czegoś, co do tej pory wydawało się niemal niemożliwe.
Oh my god! Oh my god! Oh my god! Yes!
Nawet sami twórcy gry nie wierzyli, że kiedykolwiek ktoś tego dokona. Dziennikarka Jane Secker nie zdawała się jednak rozumieć wyjątkowości tego wydarzenia. Podczas prezentacji materiału o nastolatku stwierdziła, że jako matka radziłaby mu raczej odejść od ekranu.
Step away from the screen, go outside, get some fresh air. Beating Tetris is not a life goal.
Internauci nie szczędzili słów. Mamy 2024 rok, a Sky News nadal mówi ludziom, którzy grają w gry wideo, aby wyszli na dwór zaczerpnąć świeżego powietrza. Jak na ironię, tego samego dnia, w którym chwalą innego 16-latka za grę w rzutki. Jej wypowiedź skrytykowała nawet Bevina Barkada, szefowa działu komunikacji brytyjskiej organizacji branży gier. To absurd. Gdyby chłopak wygrał w szachy, to pewnie wszyscy by świętowali, zaprosiliby go jeszcze na Downing Street, aby zagrać razem z nim. Numer 4. Strażacy Ochotniczej Straży Pożarnej w Sieroszowie, którzy w późnych godzinach nocnych uczestniczyli w akcji gaszenia stodoły w Bobolicach, podczas owej akcji zostali okradzeni ze sprzętu. Bezczelny gap, obiecujący kandydat na dzbana miesiąca, korzystając z okazji, ukradł strażakom przecinarkę do stali i betonu oraz piłę spalinową. Do złodzieja zaapelował burmistrz Ząbkowic Śląskich, prosząc o zachowanie odrobiny godności i zwrócenie sprzętu. To się w głowie nie mieści. Taki głąb nie ma świadomości, że może za chwilę to jego trzeba będzie wydobywać z samochodu i nie będzie czym tego samochodu rozciąć. Co będzie kolejne? Aparat Z pobliskiej przychodni, a już w momencie montażu doczytałem, że sprzęt został w międzyczasie odnaleziony. Przestraszony widocznie złodziej postanowił porzucić go w polu, co, jak jednak zapewnia policja, niestety nie zwalnia go z odpowiedzialności. Numer 3. Odnaleziono 27-kilogramowy fragment kadłuba, który kilka dni temu oderwał się od samolotu Alaska Airlines. W swoim ogrodzie znalazł go nauczyciel z Portland. Znaleziona część posłuży teraz do wyjaśnienia przyczyny incydentu. Wyrwane okno to jednak nie jedyne, co znaleziono. Upadek z 5 km doskonale przetrwał także wyssany z samolotu iPhone jednego z pasażerów. Znalazłem iPhone'a na poboczu drogi, wciąż w trybie samolotowym, napisał na Twitterze znalazca smartfona. Wiele osób zastanawia się teraz, jakiej marki było etui i folia ochronna, że telefon przetrwał upadek samolotu, kiedy normalnie nie jest w stanie przetrwać upadku ze stołu w kuchni. Inni żartują, że to wcale nie zasługa etui czy folii ochronnej, ale tego, że telefon był w trybie samolotowym. Tak, dla tych, co nie wiedzą o to, jak działa poprawnie skonfigurowany tryb samolotowy w telefonie. Numer 2. Kanadyjskie parki narodowe wystosowały nietypowy apel do kierowców. Proszą ich oni, aby nie pozwalali łosiom lizać swoich aut. Okazuje się bowiem, że zimą zwierzęta te o wiele częściej wychodzą na jezdnię, skuszone sypaną na drogi solą, której w znacznych ilościach potrzebują w swojej diecie. Z kolei kierowcy o wiele częściej się zatrzymują, chcąc zobaczyć łosia z bliska. W efekcie zwierzęta zlizują sól już nie tylko bezpośrednio z jezdni, ale i z samych samochodów, wyrabiając sobie niebezpieczny nawyk. Co ciekawe, problem ten występuje również w Polsce. Na szczęście nie na aż taką skalę jak w Kanadzie. W 2022 roku bartoszycką policję na nogi postawił łoś, który zlizywał sól z drogi krajowej 51 i w żaden sposób nie dawał się przepędzić. Numer 1. Ostatni tydzień nie należał do najprzyjemniejszych dla telewizji Republika. Z powodu pewnych, chyba już wszystkim dobrze znanych wypowiedzi Jana Pietrzaka i Marka Króla, IKEA ogłosiła, że wycofuje swoje reklamy z telewizji Republika, w której, jak się tłumaczy, i tak reklamowała się nieświadomie, gdyż Polsat najwyraźniej zmienił niedawno ofertę i wcisnął Republikę do ich pakietu. I tu zaczyna się prawdziwy cyrk. Republika tak trochę w ramach przepraszam wydaje oświadczenie, że głęboko nie zgadza się z wypowiedzią Marka Króla. IKEA jednak nie wraca. Co więc robi telewizja Republika?
Dobra, nara.
To, co w tej sytuacji zrobiłyby wiadomości TVP, gdyby ktoś raczył ich skrytykować, czyli wali focha i stara się go zniszczyć. Jak ja nie lubię chodzić do IKEA, pisze nagle dyrektor programowy. Wycofują reklamy, więc bojkotujemy sieć IKEA. Dołącz do naszych dziennikarzy, hashtag w IKEA nie kupuje, pisze redaktor naczelny. Po takim numerze nie wejdę do IKEA nawet po to, by skorzystać z toalety, podaje dalej Ziemkiewicz. Internauci śmieją się i zauważają, że to nie pierwszy bojkot IKEA przez środowisko prawicowe. Pierwszy miał miejsce w 2008 roku, kiedy to w najnowszym katalogu IKEA znalazło się zdjęcie pary gejów, drugi w 2019, kiedy zwolniono jednego z pracowników za cytowanie na wewnętrznym forum firmy wersetów Biblii, a dokładniej fragmentu o uwiązywaniu kamienia młyńskiego u ich szyi i pogrążaniu w głębokościach morskich, trzeci w 2021, kiedy IKEA wypuściła na rynek tęczową wersję swojej słynnej torby. Według wielu kolejny bojkot IKEA powinien polegać na nieoglądaniu telewizji Republika za to, że brali kasę od IKEA i to mimo trzech bojkotów. W międzyczasie do IKEA dołączają inne firmy.
mBank, Żabka, Media Expert. Niezależna więc na to prezes mBanku to komunistyczny aparatczyk zarejestrowany jako agent bezpieki. A Telewizja Republika brnie dalej i jak na wiadomości TVP 2.0 przystało, prześwietla i szuka brudów na ikeowskich członków zarządu. Pracował u putinowskiego oligarchy, spotkał się z Ławrowem, oto rosyjski członek zarządu polskiej IKEI. Panie Tomku, rozumiem, że w tej sytuacji odda pan te brudne pieniądze IKEI? Pyta ktoś. Dalej, prezesem IKEA w Polsce jest Rosjanka Marina Dubakina. Nie ma przypadków, są tylko znaki.
Znaki, symbole w różnych kulturach oznaczają co innego. Dla przykładu sowa. Ptak bogini Ateny, uosobienie mądrości, wiedzy, intuicji.
Jak żartuje dziennikarz Wirtualnej Polski, swoją drogą Telewizja Republika ma ciekawy model biznesowy. Kup u nas reklamę, a jeśli zrezygnujesz, prześwietlimy członków zarządu twojej firmy do siódmego pokolenia. Tymczasem do grona kończących współpracę z Telewizją Republika dołącza m.in. Pyszne.pl. Oblężona twierdza więc na to, nie zamawiaj na pyszne.pl. Warto usunąć ich aplikację z telefonu. Posłanka Lichocka ogłasza, że wycofuje wszelkie zamówienia, jakie w przyszłości mogłaby tam złożyć, a poseł Matecki wstawia nagranie ekranu, na którym ostentacyjnie usuwa aplikację. Tymczasem bojkot IKEI wchodzi w kolejną fazę. Pamiętaj, nie kupuj w IKEA. Masz polskie Agata Meble czy Meble Bodzio. Podjąłem decyzję, że we wszystkich kierowanych przeze mnie spółkach nie będziemy kupować niczego, co pochodzi z IKEI, pisze Sakiewicz. Planujemy zakupy mebli do nowej scenografii mojego programu Jedziemy. Na pewno nie będą to meble IKEA. Pisze Rachoń, usiłując wzbudzić w IKEI, niczym u jakiejś byłej dziewczyny, uczucie zazdrości. Pokazać jej, ile straciła. W IKEI na znak żałoby po Sakiewiczu flagi zostały opuszczone do połowy masztów, a media wymieniają kolejne firmy, które zdecydowały się opuścić stację. Wśród nich Tarczyński, Skoda, Oto Dom, Santander, Nissan, Alior Bank, Carrefour, Provident, Adamed, Plus, Bank Millennium oraz Mastercard. I tu pojawia się kluczowe pytanie, czy tak jak rezygnują z mebli IKEI, tak wykażą się konsekwencją i zrezygnują również z korzystania z kart Mastercard, a z mebli IKEA rezygnują z całych sił. Tylko spójrzcie, jakim wszystkim niewygodnie w tych fotelach od miłośnika Niby siedzą, ale się nie uśmiechają. I nawet nie chcę myśleć, jak trudno musi im być przełykać kawę czy wodę z tych ikeowskich białych stolików Lindvet oraz Lak. Okej, tym trudnym do przełknięcia, jak orzech twardy do zgryzienia akcentem kończymy dzisiejszy odcinek. Pamiętajcie o możliwości głosowania na najciekawsze waszym zdaniem newsy w ankiecie na stronie newsytygodnia.pl. Tymczasem ja się z wami żegnam. Do usłyszenia w kolejnych filmach na Planecie Faktów. Cześć!